A my już po raz kolejny kończymy miesiąc na plusie. Tym razem jest to 15 tysięcy funtów. Także nasza sytuacja cały czas wygląda bardzo, bardzo słabo. Ale no już o tyle jest to troszkę lepsze niż to było w zeszłym sezonie, że są jakieś takie pojedyncze miesiące, gdzie notujemy jakiś taki minimalny zysk. Oprócz tego widzimy tutaj, są to wygasające kontrakty naszych współpracowników. Na razie poczekamy przed jakimiś ruchami, jak zakończymy ten sezon i dopiero będziemy się zastanawiać, co tutaj z tymi panami zrobić. Oprócz tego widzimy też wygasające kontakty zawodników. Tutaj również podobna sytuacja. Wszystko będzie zależało od tego, nawet nie kogo przeskautujemy, bo tutaj bardziej należy mówić o tym, kto przyjdzie do nas na testy i kogo z tych zawodników damy radę zatrudnić. Porównamy sobie to z całym składem i wtedy po prostu przed końcem tej daty lub po, no bo tutaj nie widzę, żeby ktoś tymi zawodnikami się interesował, postanowimy, co z nimi wszystkimi zrobić. Podsumowanie wypożyczeń. Jeżeli chodzi o Adriana Klepacza, jest to starszy zawodnik, który po prostu, że on nie łapie się u nas w składzie, nawet na ławce rezerwowych, dlatego zdecydowaliśmy się go oddać na wypożyczenie do LKS-u Gołuchów, ale inna sytuacja jest z kolei przy Tomaszu Zamiatowskim. On ma dopiero 17 lat i chyba tutaj trochę za bardzo się pospieszyłem. Może on lepiej zyskałby na swoim rozwoju, gdyby jednak został w klubie i po prostu ciężko trenował. Jednak zdecydowaliśmy się go wypożyczyć, ale on gra bardzo, bardzo mało, bo wystąpił tylko w dwóch meczach, więc naprawiam błędy i ściągam go z wypożyczenia. Niech on lepiej potrenuje w klubie. A w miesiącu marcu, wyprzedzając Bartosza Tarchulskiego, trenera Stali Stalowa Wola, zostajemy trenerem miesiąca, 6 meczów i 100% zwycięstw. Przed kolejnym spotkaniem, w którym będziemy mierzyć się u siebie z Awią Świdnik, znajdujemy się o krok od ustanowienia rekordu strzelonych bramek w sezonie. Ten póki co znajduje się w Rzeszowie. Stal Rzeszów strzeliła 75 bramek, my mamy 74, także jeszcze dwa trafienia któregoś z naszych ofensywnych piłkarzy lub kogokolwiek i ich zdetronizujemy.
I kolejne spotkanie wygrywamy z Awią Świdnik 4-2. Bardzo celne zwycięstwo, bo właśnie pobijemy ten rekord, o którym przed chwilą wspominałem. W tym meczu po raz kolejny padło 6 goli. Wynik był identyczny jak w następnym. No, niepokoi trochę postawa naszej defensywy, aczkolwiek no, w tych ostatnich meczach traciliśmy trochę mniej goli niż powinniśmy, więc nie będziemy tutaj do nikogo mieć o to pretensji. Najważniejsze są w tym momencie sezonu kolejne 3 punkty. Kona po raz kolejny usiadł na ławce rezerwowych, ale bardzo cieszy to, że póki co nie zgłasza on co do tego żadnych zastrzeżeń. Pograł sobie trochę meczy w pierwszym składzie w ostatnim czasie. Często daje mu szansę właśnie w okolicach 60 minuty, żeby sobie wszedł i on za każdym razem pokazuje się z dobrej strony. Strzela również, wykonuje również stałe fragmenty gry. W tym spotkaniu miał dwa kluczowe podania, nota 7,1. W tym meczu w pierwszym składzie wystąpił również Bartosz Borkowski. On wpisał się również na listę strzelców i za niego po raz kolejny też dał fajną zmianę, tak jak Kona. Okuniewicz wszedł z ławki, również strzelił bramkę. Udane wślizgi tutaj mogłoby być trochę lepiej, tylko na poziomie 68%. Bardzo dobry występ młodego naszego zawodnika Menarda Dampa. Jak zobaczymy sobie na te widełki, on już jest wart mniej więcej tyle co Rodolfo Sulia. To są te same wartości, między 24 a 45 tysięcy. No zobaczymy, jaki będzie jego rozwój, ale przy determinacji na poziomie 16 zapowiada się całkiem nieźle i zobaczcie, jak tutaj to wygląda. Tu są cały czas postępy. No i o wilku mowa, bo w tym momencie jest 6. minuta, Paliwoda jest w polu karnym, co on w ogóle tam robił i z okolic 18 metra Dams wyprowadza nas na prowadzenie. Paliwoda tym razem rozgrywa z naszej połowy, po lewej stronie jest Sobieralski, Mysiorski, ależ ładuje. Piękny strzał w lewy róg bramkarza, wygrywamy, ale niestety są również akcje Awi Świdnik, Zając, to jest bardzo szybki zawodnik, on miał tam od cholery asyst w ogóle w tym sezonie. Staraliśmy się go ostro mu zabrać piłkę, no nie zawsze to wychodziło. Borkowski, mamy w tym momencie 3-1, no i niestety znowu będzie odpowiedź Awi Świdnik, tym razem Skowronek, no. Mógł zachować się chyba lepiej, no pozwolił podać rywalowi i tu macie Kona. Już kiedy zastanawialiśmy się, drżeliśmy o to, czy nie będzie w tym spotkaniu, nie daj Boże, remisu, Okuniewicz Zakończył ten mecz zwycięstwem dla nas. I dzięki takiemu wynikowi my sobie już na 100%, choćbyśmy przegrali wszystkie mecze do końca tego sezonu, zapewniamy miejsce w barażach. Zaciąg z pierwszego składu pozwolił naszej drużynie rezerw wygrać kolejny mecz. Tym razem zwycięstwo 3-1 z Plonem Gądkowice. Niestety, no mimo wszystko, że nasza druga drużyna jest na pierwszym miejscu, to rezerwy Avii Świdnik mają dwa mecze jeszcze do rozegrania i no ciężko to będzie, ale no będziemy robić co możemy. Zobaczymy, jakie będą następne nasze wyniki, bo jeżeli już nasza sytuacja w tabeli będzie przesądzona, jak będzie ten awans do pierwszej ligi, no to będziemy jeszcze lepszych zawodników im tam dawać. Piłkarzem tego meczu w ogóle w drużynie rezerw został Ernest Góralski, kolejny nasz talent. On dopiero ma 16 lat, ale już no, w 18 meczach dwie bramki, 3 asysty, jak na prawego obrońcę. Także no, może być tak, że rośnie nam tu też spory talent. Agenci raz po raz wysyłają nam jakichś piłkarzy, ale i tak no, raczej nie ma szans, żebyśmy ich zatrudniali, bo musielibyśmy ich kupić, a w takiej klasie rozgrywkowej ja nie biorę pod uwagę transferów gotówkowych. Tutaj kolejny zawodnik, najwięcej jest z Ameryki w ogóle. Ameryka, Ameryka Środkowa, Meksyk, coś właśnie tamte strony. Tym razem jest to niejaki Manuel Lopez. No te widełki wyglądają całkiem nieźle, ale tak jak mówię, no jemu na przykład kontrakt kończy się za rok i większość tych zawodników, żeby potem o nich nie zapomnieć, ląduje sobie tu na tej liście życzeń od tych agentów. No i nawet jak popatrzymy na te narodowości, to tak jak właśnie Wam mówiłem, Ameryka, Argentyna, Kanada, Brazylia, o, tu jest jakiś nawet Kamerun się znalazł, ale gra w LA Galaxy. Także dalej Ameryka. Ale tutaj jest taka sprawa, jak zobaczymy sobie ich kontrakty. No, chyba że będziemy się po prostu przyglądać, komu się z tych zawodników kontrakt kończy. No jest jednak spora lista. Aha, no tak, bo tam się podpisuje kontrakty nie do końca czerwca. W Ameryce Północnej tylko widać do końca roku. No to musimy mieć się tu na baczności, bo za 2 miesiące ci zawodnicy tu będą do wyjęcia i tu jest jakaś nawet wiedza scoutingowa o nich z uwagi na listę. No właśnie, czemu skauci mi ich? Skąd ja to... No tak, dlatego że ja wrzucam ich na listę życzeń i skauci automatycznie <laughs> ich sprawdzają, a potem się dziwię, że nie ma pieniędzy w scoutingu. No dobra, właśnie odkryłem nowe moce Football Managera.
No i po tym meczu dwóch naszych zawodników, tym razem jest to Dams oraz Mysiorski, trafili do jedenastki kolejki. Kolejne spotkanie, przynajmniej na papierze, miało być to starcie o wiele trudniejsze, dlatego że pojechaliśmy sobie do Jastrzębia i tam graliśmy z drużyną, która znajdowała się na szóstym miejscu. Tak jak wcześniej mówiłem, zdecydowaliśmy się na naszą drugą, bardziej ostrożną taktykę, no i zobaczmy, jak to zaprocentowało. A w tym meczu wygrywamy, pomimo tego, że przegrywaliśmy do przerwy 1-0, to nasza drużyna pokazała tutaj bydgoski charakter i pokonujemy Jastrzębie 2-1. Bramkę z karnego w 70. minucie dla nas zdobywa Maciek Koziara i wchodząc z ławki w 91. minucie Borkowski daje nam 3 punkty. Największym rozczarowaniem tego meczu jest niewątpliwie to, że Jarosław Tkaczyk niestety w 42 minucie doznał kontuzji i on już z powodu urazu ręki do końca sezonu raczej nie zagra, bo to są około 3-4 tygodnie urazu. Także wpuściliśmy Karla Rometa Numa i on pokazał się z bardzo, bardzo dobrej strony. Nota 7,3. Obronił bramkę w kilku sytuacjach. 13 strzałów po naszej stronie. No mieliśmy tu zdecydowaną przewagę, pomimo tego, że drżeliśmy o wynik do końca tego meczu. Wygrane pojedynki główkowe fatalnie w górze, po prostu nie mieliśmy z nimi żadnych szans. Oni tu zagrali tą taktyką z wahadłami, a la Raków Częstochowa, coś w tym stylu. Dwie dziesiątki. Mariusz Sławek, trochę gorsza jego dyspozycja. Wpuściliśmy Kolusa. On miał jedno kluczowe podanie, spisał się o wiele lepiej, a poza tym ten skład był cały czas taki sam. No i my zacieramy ręce, czekamy do końca sezonu, czy uda nam się zgarnąć tą nagrodę, bo naprawdę robię co mogę, dwoje się i troje, żeby jak najmłodsi zawodnicy tutaj wychodzili w pierwszym składzie. No i to jest rzut rożny, dochodząca piłka w pole karne, no Tkaczyk nawet nie drgnął, no jakby kurczę nie mógł próbować tego może piąstkować. Koziara myli bramkarza i na tą samą bramkę, tylko w drugiej połowie strzela 1-1. Tu już mamy doliczony czas gry i piękna akcja. Sanocki podaje do Borkowskiego, a ten ładuje. Zobaczmy, Bartosz Borkowski, pomimo tego, że jest zawodnikiem rezerwowym, my go raczej... Chociaż nie, jemu wygasa kontrakt. No właśnie, my mu zaraz zaproponujemy kontrakt tutaj. O, ale widzimy już tutaj, że ktoś się nim interesuje. Rany boskie. Czy my wygramy z takimi gigantami pierwszej ligi Ekstraklasy w walce o tego zawodnika? Znaczy, nie no, tak mi się wydaje, że chciałbym go zatrudnić, bo to jest jeszcze talent. On ma dopiero 18 lat i my chyba zaraz spróbujemy. On strzelił 13 goli wchodząc z ławki, 8 meczy, z czego 12 na ławce. No i zobaczymy, czy on ma już jakiegoś agenta. Nie ma. Zaraz, zaraz. Czy my mu możemy zaproponować kontrakt? No tak, w budżecie płacowym coś tu jest. Nie no, chciałbym, żeby on został u nas na dłużej. No nie.
Nie ma nawet takiej opcji i po tym sezonie raczej się z nim rozstaniemy. No i tak oto po tym meczu wygląda sytuacja w tabeli. Mamy 13 punktów przewagi. No, musiałby się tu zdarzyć 13 punktów przewagi nad Olimpią Elbląg, a od strefą, która dzieli nas od awansu, mamy 14 punktów przewagi. Żeby nie awansować do pierwszej ligi, musiałby się wydarzyć prawdziwy kataklizm. Jarosław Tkaczyk ma 10 czystych kont, ale Jakub Trojanowski, no my mu dwie bramki strzeliliśmy w ostatnim meczu, bo on gra w Jastrzębiu, ma aż 16 czystych kont, no wprost niebywałe. No tutaj walka będzie toczyć się między Olimpią Elbląg, Chojniczanką, wydaje się do ostatniej kolejki, a nam do końca sezonu pozostało jeszcze 5 meczy. Najbliższe zagramy u siebie z Pogonią Siedlce. A my bijemy kolejny rekord, tym razem jest to rekord ogólnej ilości wygranych meczów w sezonie, bo to jest drugi sezon, gdzie prowadzimy Zawiszę, a my w tym wygrywamy 22 mecze, ale ten sezon się jeszcze nie skończył. Może będzie więcej, kto wie. Co my tu mamy? A tu mamy analityka z ostatniego meczu. Zobaczymy, jak w ogóle wyglądała mapa podań. No oczywiście wyższe nasze pozycje. Większość akcji szła prawą stroną i zarząd klubu postanowił zasilić konto. Skąd oni te pieniądze biorą? Czy my mamy jakąś w ogóle drukarkę w tym zarządzie? Bo co chwila zarząd zasila to taką kwotą. Tym razem jest to 120 tysięcy i sytuacja naszych finansów przedstawia się o wiele, o wiele więcej, a my musimy zrobić awans i musimy pozyskać nowych sponsorów. No i myślę, że te prawa telewizyjne w kolejnym sezonie będą również wyższe. To tyle. No, w reżimach treningowych nie zmienia się nic. A my przed następnym spotkaniem z Pogonią Siedlce zwołujemy zebranie zarządu i pora pogadać, ale trzeba tu będzie zdjąć presję z naszych zawodników, żeby nie czuli, że do mistrzostwa tylko jedno zwycięstwo. Także może być tak, że jeżeli wygramy teraz, nie, na pewno tak będzie z tego, co tutaj te wskazówki mi pokazują, że potrzebujemy. Matematycznie nie liczyłem, ile to będzie, no ale polegajmy na tym, co mamy tu napisane. Więc jeszcze 3 punkty i u siebie, ale by to było przed własną publicznością zrobić awans. Drugi sezon z rzędu, podkreślam. No i dobra, co my im tu powiemy? Postawcie kropkę nad i, nie, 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 jesteśmy lepszym zespołem. No właśnie, do mistrzostwa, nie tylko do awansu, ale do zajęcia. Tak jest. Skupcie się na grze, wynik sam przyjdzie. I właśnie taka jest reakcja i w bardzo dobrych nastrojach przystępujemy do kolejnego spotkania. Nasze ulubione wyjściowe ustawienie, wszyscy gotowi do gry, poza oczywiście bramkarzem Num, brakuje mu gotowości do gry, no ale za bardzo nie mamy wyjścia. On wejdzie, zobaczmy, co możemy zrobić, jeśli chodzi o naszych rywali. Tu również będą dwa wahadła, więc musimy je ostrzej potraktować i będziemy oczywiście spychać ich na tą słabszą nogę, bo na pewno tutaj lewa i ta prawa to będzie ta dominująca. Co my możemy jeszcze zrobić? Piotr Pyrdoł 5 goli, 8 asyst. 8 asyst to sporo, więc zobaczymy jeszcze, jaka będzie rola, ale póki co ustawmy tutaj pressing. Damian Nowak 21-13. W co drugim golu strzela mecz. Ojej, w co drugim meczu strzela gola. Jest godzina wczesna rano, także przepraszam za pomyłki słowne, bo jest ciemno, kiedy nagrywam ten odcinek, bo nie możemy czekać tutaj, żeby poznać końcowe rozstrzygnięcia tego sezonu. No nic, zobaczymy. Skowronek ma bardzo dobre krycie, więc prognozuję, że te piłki mogą iść do niego. No dobra, przechodzimy do meczu. Zobaczmy jeszcze, jakie będą role ich. Pyrdoł jest to wysunięty rozgrywający, więc tutaj musimy... Tak, więc okej, poza tym nic nie zmieniam. 1300 widzów przyszło tylko obserwować potencjalny awans. No, szczerze mówiąc, spodziewałem się większej frekwencji. No ale niech będzie, no póki co 12 minuta. Pogoń Siedlce przy piłce. Zobaczymy, czy uda nam się gdzieś tą futbolówkę odebrać. Póki co oni sobie tutaj rozgrywają. A my czekamy na jakąś swoją szansę. No ale kurczę, nie, no i nie możemy go tak wpuścić. Co to w ogóle miało być? Aj, czemu nasi obrońcy nic z tym nie zrobili? Przyjrzyjmy się jeszcze tej sytuacji po raz kolejny. Ojej, no całkowicie bez sensu. No dobra. 21 minuta, jesteśmy pod połową naszych rywali. Sanocki wrzuca w pole karne? Nie. Sławek czy jeszcze zdoła? Nie zdoła, no. Niestety bramkarz to broni. Poprzeczka. No i broni, no. No, słabo się to zapowiada. Nie wiem, czy nie za duża presja, ale kurde, no, robiłem co mogłem, żeby ich od tego odciążyć, ale oni wiedzą, o co toczy się ten mecz. No, nawet jeżeli coś nie pójdzie, zostają jeszcze 4 spotkania, ale fajnie by to było, Mysiorski nie trafia. No i dobra, jesteśmy po pierwszej połowie, a my żeśmy nawalili, bo w meczu z Jastrzębiem graliśmy drugą taktyką i my ostrożnie sobie gramy u siebie, z znajdującą się w środku tabeli Pogoni Siedlce. Brawo, panie trenerze. No dobra. Tym razem przechodzimy do poważnej gry. Okej, czy my tu będziemy robić jakieś zmiany? No chyba nie. Gramy tym, co jest. 56 minuta i znowu oni sobie tu pogrywają na swojej połowie. Kurczę, jest Adamski. No, jest Majter bardzo ładnie. Piękny wślizg. Czy zdoła powstrzymać to dośrodkowanie? No niestety nie. I my przegrywamy już 2-0, pomimo krótkiego krycia właśnie tego gościa, który trafia nam bramkę. No nie, no ta passa nie może się w tym meczu skończyć.
Nie, no nie było tu, było próba jakiegoś krótkiego krycia Paliwoda, ale fatalnie. No dobra, trzeba tu wszystko pod presją uwag. No kurde, no bez przesady. Mam chwalić po takiej pierwszej połowie? Karol Smajdor zdenerwowany, nie ma problemu, wejdzie sobie Węclewski. Sobieralski, bardzo, bardzo słabo. Sanocki 6,2. Jeszcze chyba w tym sezonie nie miał tak niskiej noty. Sacharukow puścimy na jego stronę. No i co my tu możemy zrobić? Puśćmy jeszcze Konę za Koziarę. Wszystkie ręce na pokład i gramy. No niestety, 75. minuta, a tu w dalszym ciągu oni atakują. No tym razem nie trafiałem, ale spokojnie, jeżeli Olimpia przegra, dalej może być tak, że jeszcze możemy awansować. Ale tragiczny ten mecz, naprawdę. No nie mamy tego Tkaczyka po prostu. I tutaj już w bramce, może to kierowanie obroną przez to jest gorsze, no nie mam pojęcia. Z czego to wynika? Skowronek nota 6,3. Może to krótkie krycie tego Nowaka całego nie było dobre. Sacharuk, czy on zdoła coś zrobić? No kurczę. Gdyby ten strzał miał w sobie trochę więcej mocy, to może wtedy. No patrząc na te statystyki, mecz jest wyrównany. Ale posiadanie piłki o wiele wyższe po ich stronie to też pewnie wynika z tej pierwszej taktyki, którą mieliśmy. I tego błędu. No ale cóż, no chociaż honorowa bramka, a potem może remisowa. No niestety jest Mysiorski, wykorzysta ten błąd, tak. 91. minuta. A my pokazujemy po raz kolejny, że gramy do końca. Dobra, nie ma czasu do powtórki, jedziemy dalej. Tak jest. Tak jest, od razu zostaje nam pokazane to, co będzie po wznowieniu gry, ale czy uda się tą piłkę jakoś przechwycić? No nie, Orzechowski, jest dośrodkowanie w pole karne, jest Nowak i przegrywamy. No niestety, w kolejnym sezonie jeszcze bardziej trzeba się przyłożyć do tego, żeby nasi obrońcy byli bardziej skoczni. Bo w tych ligach właśnie tak się gra. Nawet nie chcę patrzeć tej powtórki. Niestety, przegrywamy 3-1. Okej, na wyciąganie wniosków z tego meczu czas przyjdzie później. Zobaczę tylko, jakie były te średnie pozycje. No mniej więcej takie. Mniej więcej wyrównane. Sanocki 6,1 z taką notą skończył ten mecz i po tym meczu my sobie z nim pogadamy. Tak być nie będzie. Dobra. Po prostu nie jestem zadowolony z wyniku, dobra. Zobaczmy, co się stało w innych meczach.
No, Olimpia Elbląg swoje... Czy oni tu grali? No nie, Olimpia Elbląg przegrywa. Czyli wszystko zależy od tego, co będzie w meczu Chojniczanki, a oni grają ze Skrą Częstochowa. Z przedostatnią drużyną, pewnie wygrają. Mamy to, mamy to, bez względu na to, co tam się wydarzy. My już i tak awansowaliśmy. Nie ma to jak przypieczętować sobie awans, przegrywając u siebie z siódmą drużyną tabeli, ale nieważne, udało się. Beniaminek awansował do pierwszej ligi. Tak, tak, tak.